Canon E O S sześć D Mark dwa Body. Canon E O S sześć D Mark dwa to korzystna cenowo cyfrowa lustrzanka, która pozwoli Ci przejść na jeszcze wyższy poziom fotografii. Urządzenie to jest idealne zarówno dla amatorów, jak i profesjonalistów, którzy chcą realizować dopracowane i profesjonalne sesje zdjęciowe. Sercem aparatu jest zaawansowana pełnoklatkowa matryca F F, która może rejestrować zdjęcia z prędkością aż sześć i pół klatki na sekundę. Z kolei w przypadku fotografii wymagającej dużej szczegółowości będziesz mógł cieszyć się wszystkimi korzyściami, jakie wynikają z zastosowania potężnej matrycy dwadzieścia sześć i dwie dziesiąte megapiksela. Dzięki zastosowaniu zaawansowanego autofokusa będziesz mógł wykorzystać aż czterdzieści pięć punktów krzyżowych i dokładnie dostosujesz ostrość do swoich oczekiwań. Dzięki temu będziesz mógł fotografować ujęcia z wykorzystaniem małej głębi ostrości, śledząc obiekt, który Cię interesuje. Aparat Canon E O S sześć D Mark dwa wyróżnia się niezwykle ergonomiczną konstrukcją. Dzięki temu idealnie leży w dłoni. Będziesz mógł w pełni wykorzystać możliwości urządzenia, a zarazem cieszyć się stabilnymi ujęciami w każdych warunkach. Dzięki aparatowi Canon E O S sześć D będziesz mógł nagrywać filmy w jakości Full H D i to z małą głębią ostrości. Urządzenie zostało wyposażone w funkcjonalny pięcioosiowy stabilizator matrycy, dzięki któremu łatwo będzie można wyeliminować skutki nawet najmniejszych drgnięć aparatu. Dzięki szerokiemu zakresowi czułości I S O od stu do czterdziestu tysięcy będziesz w stanie fotografować nawet w najtrudniejszych warunkach oświetleniowych. Aparat został wyposażony w ruchomy trzycalowy wyświetlacz L C D, którego rozdzielczość to jeden i cztery dziesiąte miliona punktów. Dzięki niemu łatwo będziesz mógł zobaczyć całość kadru przed jego sfotografowaniem. Aparat posiada też wydajną i pojemną baterię, dzięki której można zrobić wiele zdjęć na pojedynczym ładowaniu akumulatora. Zaletą aparatu Canon jest też duża liczba dostępnych obiektywów, dzięki którym będziesz mógł realizować ujęcia zgodnie z własnymi preferencjami. Aparat Canon E O S sześć D to sprzęt o bardzo dużych możliwościach. Dzięki pojemnej baterii i pełnoklatkowej matrycy F F, realizowane za jego pomocą zdjęcia i filmy charakteryzują się wysokim stopniem dopracowania.